Śniadanko. I śniadanko Pablito. Tak, on ma prażony słonecznik, ja mam zwykły. Plus grzaneczki, ja woda, a Pablito herbatka. Ponagrywkowe wejście do Pull&Bear. Ale jesteśmy tylko na dziale męskim. Ja na damski nawet nie idę. Manekin kontra Pablito.
Kaptur tutaj nie pasuje. Się nie układa. Ale tak samo w sobie jest rewelacja, cieplutkie.
Zarąbista. Powiem wam, że mi się bardzo podoba. Sama bym podkradała, nie powiem.
Jak Alfons, no zajebiste.
<laughs> Ale się zawstydziłeś się, powiedz. <laughs> Dobra, tu jest brązowy.
Alfons, naprawdę.
Jaki masz rozmiar?
Brutling Elke.
Elkę masz?
No zajebiste to jest.
No powiem ci, że ma coś w sobie.
No.
I ten kolor? Super. O! <laughs> Jak misiek wyglądasz.
A zajebiste to jest.
Czyli jednak tamten przegrał.
Ale musi być rozpięte, żeby był efekt, nie?
Kurtka śmietankowa wygląda tak, bardzo ładnie. Mamy rozmiar L, to możemy sobie spiąć, ale przeskakuję w tą i to jest ta druga, też L-czka. I ją już sobie tutaj odrobinę spięłam. Zapinam i wam się pokazuję. Tak to wygląda. Tak kaptur. Tak można zapiąć. Fajna, ta jest fajna. Uniwersalna do wszystkiego. Całkiem spoko. O, to się nazywa dziadek. A Paweł jako mężczyzna przyszedł. Zobaczcie, co my tu mamy. W Ikei mamy już święta.
To ja po świątecznemu zrobię tak. I teraz tu pilot. Odbierz mnie za 2 godziny.
A ja pójdę po prezenty. <laughs> Pod choinkę zobaczyć, co mi przyniósł gwiazdor. To jest nowość. <laughs> Wodoodporne pokrycie, dwuosobowa rozkładana sofa.
I tam jest drugi schowek?
Aha.
Bo to jest pufa taka, nie?
Tak.
Chyba. Odłączana, czy nie?
Nie, to jest, żeby przedłużyć spanie do drugiego. Bo tu się rozkłada i oparcie leci. I jak dwuosobowa?
Nie, nie wiem. No jest napisane dwuosobowa. Jak byk.
A, dwuosobowa, tak, do siedzenia dwuosobowa. Rozumiesz? W tą stronę, a nie. Tu masz pojemnik. Jest dwuosobowa? Jest, siadaj.
<laughs> To tu nawet trzy się zmieszczą. Stwierdziliśmy właśnie z Pawełkiem, że usiądziemy sobie do tego stołu. Paweł poleje.
<laughs> Abyś się sama zdziwiła, gdybym otworzył.
<laughs> I <laughs> tak, kopara by mi opadła. Tam mamy choineczkę i sobie siedzimy przy tym pięknym stole drewnianym z forniru. Zobaczcie, stół rozkładany, jasny buk fornir. Od jakiegoś czasu chyba przez dziewczyny z LGS tak mi się opatrzyło w dobrym sensie takie drewienko, że aż mi się zachciało takiego. Może nie po całości wnętrza, ale jako akcenty bardzo mi się zaczęły podobać. I zobaczcie, te krzesła, tutaj już Wam pokazuję, bardzo ładnie w ogóle pasują. Ten stół jest składany. Bardzo ładnie pasują do tego stołu i są wygodne dla kręgosłupa, bo to jest ważne już w naszym wieku. My jako powoli babcia i dziadek musimy mieć wygodnie dla kręgosłupa. <laughs> Paweł zaatakowała szufladę. To właśnie tak sobie, o, będziemy mieli poukładane. O Jezus. Słuchajcie, jak mi się marzy, jak mi się marzy. Nie powiem, o zobaczcie, jakie piękne pierniczki. O proszę, tu mamy jeszcze niepolukrowane, a tu polukrowane. Smacznego. Ojej, rzeczywiście łączenie tego blatu, Paweł zwrócił <laughs> uwagę. No niestety, nie jest to kamień. Jest to blat z Ikei. Ale kolory ładne i pomysły jakie fajne to malowanie, nie? O, i połączenie z drewnem. No, spoko. 5 złotych.
I nie będą służyć do butów, tylko do czyszczenia znajdek.
Dobra.
Zrobię sobie odcinek o szczoteczkę.
Dobra. 5 złotych. Jesteśmy przy kołdrach. Właśnie jest promocja, a Kuba powiedział, że chce kołderkę ciepłą. I wybieramy między tą albo ewentualnym zamówieniem kołdry obciążeniowej. Jak macie jakieś doświadczenia, to dajcie znać, czy polecacie dla dzieci kołdrę obciążeniową. Powoli przygotowujemy się do świąt. Właściwie zaczynamy o tym myśleć. I tu widziałam taki świecznik właśnie na 4 świeczuszki. Ale to jest fajne, bo tu możemy na przykład nasypać jakichś orzeszków albo czegoś takiego. Albo to też jest bardzo ładne, takie podwójne. No nie mówiąc o tym, że tu jest dużo takich osłonek To zobaczcie, tego nie widziałam. Może nie na teraz. O, to co wam to przypomina? Bo to jest taki koszyczek jak na szklanki kiedyś. No dobra, rozejrzę się, jak coś fajnego znajdę, to wam pokażę. Mamy tu takie latarenki. Najniższa cena 7 zł i ją się samemu składa. To też 7 zł. Ona jest w taki sposób przygotowana i sobie samemu ją składacie. To też bardzo ładnie wygląda. Takie szczotkowane złoto. I kosztuje to 10 zł. W Ikei mamy już też świąteczne świeczki, ale zobaczcie, jaki fajny pomysł na adwentową świecę. I tą właśnie sobie wezmę. A tu oczywiście te mają piękne szkło, zobaczcie. To można sobie później zostawić. No przepięknie wygląda. Zobaczcie, jakie ładne te świeczuszki, takie pół na pół. I mamy po 4 pakowane. I tu jeszcze, już idę! I tu jeszcze te mi się spodobały.
Mamy któregoś?
<laughs> Tego po środku.
Paweł i Gaweł.
No, no. To już mamy takiego. I Pawła mamy, i Gawła. 43 zł. No jest duży, ale nie ciężki. Tym razem tak wygląda. Kraina Świętego Mikołaja, Gwiazdora. Fajny pomysł na prezent. I to 3 zł kosztuje takie opakowanie. Ej, kominek. Do wielbicielki. Ej, zobacz, jak to w ogóle jest. Jak to jest? To jest całe to.
Pod całym tym jest, no. Fajnie, bo bardziej równomiernie.
Wow.
Czyli tak jak lubię.
O, to znamy.
Zobacz to, gdzieś widziałaś?
Tu.
A, tu jest. Co to ma być?
Nie wiem, po prostu rurki. A to?
O, patrz.
No i kosztuje to 30 zł. To twoje, zobacz, to jakie ładne. O!
Tamto.
Tu.
No, ale to trzeba mieć stół, a my nie mamy stołu.
<laughs> To też jest ładne. I to też z rurek. Coś dla ciebie.
Mhm.
I kosztuje to 100 zł. Ten domek 50 zł.
Ale ma...
Dużo ładnych. Wy wiecie, że ja uwielbiam, jak się świeci, uwielbiam światło.
To.
To też mi się bardzo podoba.
To?
Bałwanki. Takie, takie. O, takie prezenciki. A tu jesteśmy przy Gwiazdach. Szybciutki haul zakupowy z Ikei. Jak widzicie, patrzę tylko, żeby nic mi nie spadło. I mamy żaróweczki takie. Jedna z nich już ma swoje zastosowanie i może później Wam pokażę, o co konkretnie chodzi. To są te szczotki, o których Paweł mówił, zastanawiał się, zastanawiał się, mówię, dobra, za piątkę to bierz, jak potrzebujesz, bierz. 5 zł, to wiecie. Kupiliśmy też, w końcu będziemy mieli, a właściwie nasza choineczka będzie miała w końcu gwiazdę. Zawsze coś kombinowałam, wymyślałam. Tym razem udało się nam zakupić taką przepiękną, złotą, taką nienachalną, ale właśnie złotą gwiazdeczkę. No bardzo się cieszę, bo to jest coś, czego akurat nam brakowało do naszej choinki. Kupiliśmy też taką świeczkę, ona przepięknie pachnie i mam nadzieję, że w ogóle będzie właśnie ten zapach czuć, ale bardzo ładnie pachnie i jest to taka świeczka adwentowa, czyli codziennie sobie będziemy zapalać, pilnować, żeby wiecie, za długo nie świeciła się, ale się nam zniszczyła trochę w bagażniku jednak. <laughs> Ale to nic, ładnie nadal wygląda, wiecie, to szkło po prostu. Bardzo ładnie pachnie. Jeszcze raz zaznaczę i będzie służyła, dam znać, czy czuć, czy nie czuć. Te organizery, słuchajcie, ja ostatnio zaczęłam wykorzystywać do przechowywania rzeczy letnich i świetnie się sprawdzają. To są tak generalnie organizery na buty, a ja sobie w tym przechowuję różnego rodzaju rzeczy. No i nasza panna, po którą też byliśmy, czyli suszarka do kuchni. No niestety, chcąc nie chcąc, ząb czasu poprzednią suszarkę rozgryzł, zdecydowałam się ją wyrzucić, po czym w dniu dzisiejszym pożałowałam, bo musiałam kupić nową suszarkę. <laughs> No ale no niestety, takie wydatki są nieuniknione, rzeczy się niszczą, rzeczy się nie marnują, rzeczy się zużywają, więc kupiłam i kupiłam też, poczekajcie, tą kołdrę dla Kubusia. Nazywa się Stjarnbracka, 1,50 m na 2 i ona jest bardzo ciepła. I teraz tak, my nie grzejemy za bardzo w mieszkaniu, no bo później się, wiecie, powietrze, no w każdym razie nie ma takiej potrzeby. I nam nie jest zimno. Paweł śpi w długiej piżamie, ja śpię w naramkach i równoważymy sobie w ten <laughs> sposób temperaturę ciała.
Dosłownie tak jest. A Kuba ostatnio mówi, mama, mi jest trochę chłodno, to wiesz, może kocyk. Ja mówię, pewnie nie ma problemu. I słuchajcie, no w momencie, kiedy to była kołdra i kocyk, to był luz. Ale jak to była kołdra i dwa kocyki, to ja mówię, Holender, jednak <laughs> potrzebuje on ciepłą kołdrę. No więc ja mówię, dobra, nie ma problemu. Akurat była promka na kołdrę, na poduszki w Ikei, więc mówię, proszę bardzo, jest potrzeba, trzeba kupić. Natomiast nie wiem, czy Kuba też nie będzie przesiadał się na taką właśnie obciążeniową kołderkę. No ale kurczę, z tymi obciążeniowymi to jest taki trochę, wiecie, bo on teraz waży daną wagę i za chwilę już nie będzie w tej wadze, a ta kołdra jest pod wagę. I o tyle, o ile wiecie, dla dorosłego kupić taką kołdrę i wydać 500, 600, 700 nawet złotych, no na żyćko, że tak powiem, do zmarnowania, no to luz, ale w przypadku dziecka, nie wiem, jak macie większą wiedzę, ja inaczej, ja muszę wejść w tą wiedzę i jak się okaże na przykład, że ta kołdra obciążeniowa, którą teraz bym kupiła i nie wiem, ona by ważyła 3-4 kg i nadawałaby się jeszcze na jakiś tam dłuższy okres, w latach na przykład, rok, dwa, trzy, to spoko, ale jak to ma posłużyć na parę miesięcy, to nie wiem, czy jest sens, w sensie ekonomicznie, czy się to, wiecie, opłaca, przelicza i tak dalej. No i czy to się sprawdzi. Więc jak mam tu jakieś mamy i macie jakieś doświadczenia właśnie z kołdrami obciążeniowymi, to proszę dajcie mi znać, bo ja jestem zielona, wiem, że można właśnie brać kołdry takiego typu, można właśnie z kocami takimi grubszymi, no a już później no to obciążeniowa. Zastanawiam się, no nie wiem, pomyślę po prostu, pomyślę, ale dajcie znać, jak macie większą wiedzę niż ja. Dzisiejsze śniadanko i kawusia do tego. Dzień dobry, dzień dobry kochani. Witam się z Wami w środowe przedpołudnie. Ktoś się zapytał, czy nauszniki są wygodne, czy grzeją, ale czy zniekształcają dźwięk. Więc grzeją, są ciepłe, są rewelacyjne, natomiast oczywiście zniekształcają trochę dźwięk. Dlatego ja nie jeżdżę w nich w aucie. Teraz sobie stoję i czekam, aż autko mi się nagrzeje, bo to jest bardzo ważne i generalnie ja o tym zapominałam. Na szczęście tylko dwa razy mi się zdarzyło, więc nie zdążyłam zrobić kuku, ale tak teraz czekam i jadę po Kubunia, a z nim dalej. Ten trening dzisiaj zrobiłam. Tutaj rezultat. A ja wyglądam tak.
Oh my god, dałam radę. Dzisiejsze śniadanko, sałatka z kurczakiem i sosikiem, a sosik to nic innego jak jogurt naturalny z przyprawami. Dzień dobry, dzień dobry, kochani moi. Przyszłam się z Wami umalować, a że zmieniłam cokolwiek w mojej rutynie makijażowej, chciałam powiedzieć make-upowej, nie, makijażowej. I chciałam Wam również pokazać aktualny stan moich brwi, to stwierdziłam, że dobrze, odezwę się do Was. Zapalimy sobie lampki. W ogóle dostałam ostatnio jedną rzecz. To jest właśnie to, co dostałam.
Ja ciebie też.
Sól. Słuchajcie, brwi wyglądają tak. I tutaj ta brew, no chyba troszkę się rozjaśniła, mi się wydaje. Troszeczkę. Tu tak samo. Nadal zapuszczam włoski, ale jak widzicie, już sobie tutaj na dole podgoliłam chociaż. Właśnie widzę, że mogę sobie odświeżyć. W ogóle mam takie grzebyczki. Kupiłam kiedyś, chyba z Wami nawet pokazywałam ten taki Skillis czarny. Tego nie kupujcie. To w ogóle było nieostre, wiecie? To ostrze było nieostre, szarpało mi strasznie. Nie wiem, to gdzie kupiłam, chyba też w Rossmannie, <clears throat> ale jest zdecydowanie lepszy ten nożyk. W ogóle widziałam ostatnio w Sinsayu takie nożyki i muszę sobie je zamówić, bo tam było więcej sztuki, były w super cenie. A teraz wiecie, ja nie wyrywam, tylko właśnie podgalam. Więc tak, tu zawsze robią mi się syfki, zobaczcie, tutaj i tutaj mam w tej chwili zmiany, bo mam miesiączkę i za każdym razem w tych miejscach, tak symetrycznie jeszcze w ogóle, nie? Ale tak, z brwi, z usuwania jestem zadowolona, wiadomo, oczywiście tutaj też musiał mi wyjść ping-pong, <laughs> ale to nic. Słuchajcie, jestem zadowolona, wiem, że ten proces będzie trwał trochę czasu i przede wszystkim determinacji, systematyczności i tak dalej. Przez to, że ileś tam czasu trwa dochodzenie tej skóry, no to teraz do końca roku musiałam sobie dać z tym spokój, ze względów po prostu technicznych i <clears throat> nie mam czasu na gojenie i tego typu sprawy. Dzień dobry, dzień dobry, kochani. Jadę nagrywać dla Was przegląd Sinsaya dzisiaj, dla odmiany. I tak się prezentuje dziś. Otworzyli w końcu Biedronkę u nas na osiedlu. Jak ja się cieszę, że w końcu będę mogła chodzić do Biedronki. Nie będę musiała jeździć autem. Oczywiście leci mi z nosa, jak chciałam wam coś powiedzieć. Piję zimną kawę, ale słuchajcie, mamy raz, że nową Biedronkę, dwa, że turbo cywilizowaną. Większość jest jednak starszych ludzi u nas na osiedlu, więc oni muszą się przyzwyczaić, co gdzie jest. Było dużo ludzi, ale byli w takim <laughs> szoku, Że ja widziałam, że tak jeżdżą i o, ja sobie muszę przyjść tu innego dnia, pochodzić. <laughs> A ja miałam takie siu, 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 siu. Miałam 10 minut na załatwienie szybkich zakupów. Pierwszy raz w ciągu 10 minut wydałam 160 zł. Więc miałam takie szok. No ale trudno. Kupiłam rukolę, bo się kończy. Przede wszystkim potrzebowałam jajka. Wzięłam te na wolnym wybiegu, bo nie mieliśmy już ani jednego jajka w lodówce, więc no. Kobiece dni przyszły, mam brzuch jak bębenek, ale to nie pierwszyzna, bo jak ja planuję nagrywki przeglądów, to zawsze, po prostu zawsze mam wtedy okres. Korniszony też się kończą. Słuchajcie, były moje... O nie, o nie, o nie, o nie, żebyś nie pękł. Serek wiejski, 2 sztuki. Moje rapsodie były na promce, więc wzięłam 3 sztuki. O, wiśniowe oczywiście 3 sztuki. Na promce był też krem pistacjowy. Kupiłam też pistaszki. Kupiłam 2 sztuki camembertów naturalnych o przepięknym zapachu Lenore. Lenore, co ja mówię? Lenory. Lenore. Lenory. Trzeba przekroić, nie przekroić, przeciąć. Wiecie co, już dzisiaj jestem wypluta, bo nagrałam dużo, dużo materiału dla Was, kontentu i to jeszcze w centrum handlowym, więc zawsze to mnie tak stresuje, zawsze wiecie, czy dobrze powiem, czy się dobrze wysłowię, czy Wy mnie zrozumiecie. Bajc jednego już Kuba wciągnął. Cytrynka. Ostatnio Paweł robił herbaty bez cytrynek i nie smakowały tak dobrze. Wegański majonez, ogórek zielony i słuchajcie, gdzie jest moje 160 zł, jak się pytam. I cień Red Lipstick Monster. Z całej kolekcji zdecydowałam się zakupić cień o nazwie Solar. Jest przepiękny. Zobaczę go sobie na... wiecie na czym. I wtedy zdecyduję, czy kupię coś jeszcze. Może jeszcze inny, bo wszystkie trzy były przepiękne. Natomiast pełna szafa w ogóle, bo wiecie, nowa Biedronka, nowe otwarcie, więc pełna szafa była pełna szafa była pełna. Szafa była pełna produktów, więc fajnie, nawet prawie się skusiłam na produkt do konturowania, ale jednak podjęłam decyzję, że nie. To całe moje zakupy, słuchajcie, ja wydaję pieniądze tylko na jedzenie, nie na siebie, nie na kosmetyki, chociaż kupiłam cień. Cień chyba kosztował 3 dychy, to w sumie kupa kasy, nie? Ale tak, <laughs> kto żyje jak ja i tylko wydaje siano na jedzenie i na rachunki. <laughs> I to się tak mówi. 160 w Biedrze, 5 dych, Kuby fryzjer. Dobrze, że nie poszłam do Rossmanna. <laughs> Wiecie, o co chodzi z Rossmannem, nie? Do Rossmanna się idzie też po jedną rzecz. No. Szum oznacza jedno. Eksportuje się dla Was film. Jeden z dwóch, bo ten jeden z dwóch zmontowałam i ten jeden z dwóch będzie na kanale. Nie, obydwa będą. I tak naprawdę ten pierwszy, który pójdzie pierwszy, jeszcze nie jest zmontowany. A teraz siedzę i zastanawiam się, jak ruszyć tyłek. Słuchajcie, pogoda. Od momentu, jak jest mega ujowa pogoda, to mój umysł przestał działać tak jak kiedyś. Nie wiem, no strasznie pogoda na mnie wpływa. Kiedyś tak nie było. I teraz tak, muszę ogarnąć Kubie zupę, w sensie odgrzać tylko na szczęście. Muszę pościągać pranie, muszę posprzątać odkurzaczem, powycierać kurze, iść się wykąpać, popracować jeszcze. Może jak starczy czasu, to chwilę książkę poczytać i jechać na wizytę, na którą strasznie nie mam ochoty jechać, ale muszę. Lekarską wizytę. Nie wiem, jak ja w ogóle będę funkcjonować na tej wizycie o tej godzinie, ale ogarnę to. I wieczorem wracam do domu i odpoczynek. I jutro jest piątek i mam cały dzień przy komputerze zaplanowany, bo będę miała drugi dzień okresu. I pierwszy i drugi dzień jest dla mnie najgorszy. Dzisiaj, w tym najgorszym dniu, jednym z dwóch, <laughs> nagrywałam filmy. I już wiecie, kiedyś bardzo bym się przejmowała tym, że mam co mam i wyglądam jak wyglądam. Ale fakt jest taki, że na tą chwilę, na dziś dzień nie mogę zrobić nic więcej niż to, co robię już, więc tylko czekać na efekty. I tyle mogę Wam powiedzieć. Nie chcę Was wprowadzać jakoś super w temat, bo tutaj po prostu moja choroba pokazuje, ja tu rządzę, a ja z nią walczę i mówię, nie, ty to tam masz tyle do powiedzenia. <laughs> Ale dobra, dopiję moją jedną, jedyną kawę zimną. Zrobiłam ją o 8 z minutami. Jest godzina 15:35. Boże, myślałam, że już po 16. Super, mega efektywny dzień. Kolejny efektywny dzień. Jestem z siebie bardzo dumna, dlatego że jest to kolejny dzień, w którym wprowadziłam zmiany. I bardzo, bardzo mi z tym dobrze. Jeszcze moja głowa nie do końca ogarnia, co się dzieje, ale ogarnie. Musi się tylko, wiecie, przystosować. Musi się przyzwyczaić. I ogarnie.
Znowu z windy, przebrana. Tym razem na szaro. Cała na szaro się zrobiłam. I jadę do pana doktora. Dzisiaj mam dzień roboczy w domu, ale właśnie dostałam telefon, muszę jechać po Kubę. Coś ostatnio te choroby się nas trzymają i mają i kręcą i niech już sobie pójdą, proszę. Już wszyscy chcemy być zdrowi. Wam też zdrówka życzę, kochani. Słuchajcie, Pablito zrobił dla nas obiad. Proszę tutaj ładnie nam wszystkim powiedzieć, kochanie, co...
Kurczak po tajsku z makaronem ryżowym i warzywami, tylko te warzywa zginęły.
Okej. Okej.
Tu była cały miks warzyw, surówki, cebuli, papryki i tak trochę to zginęło.
No. Dobra.
Może powiem po prostu smacznego i ty powiesz widzom, jak ci smakowało.
Dziękuję. Dobrze. Jesteśmy na momencik dosłownie, więc mikrofonu już nic nie przymocowuję. Ale słuchajcie, mierzę takie spodnie z takimi szerszymi nogawkami, jak widzicie, w MOHITO. Mam rozmiar 40. Bardzo fajnie są tutaj na górze skrojone, ale niestety mają bardzo małe kieszonki. I te kieszonki chyba dyskwalifikują te spodnie. Jeszcze do tego mam taką kurtkę, więc jeszcze ją sprawdzimy. <laughs> Dobra. Paweł ma pozycję, bo Paweł mnie wyśmiał. Ale tak, mierzę.
Będę jak ty.
<laughs> Mam... <laughs> Paweł.
To ty robisz tak samo.
Dobra, słuchajcie. Rozmiar 40 tego kożuszka, kurtki. I co mi się podoba, to długość, bo nie zaburza proporcji mojej sylwetki. Ładny tutaj, jak to powiedzieć,
Przewiew, przewiew.
ta góra ładnie skrojona.
To jest przewiew.
Natomiast no tak, rozmiar jest mi za mały, to jest 40, cieplutki bardzo. Kolory mi się podobają. Tak, jest bardzo ciepły. Jest naprawdę mega, mega ciepły.
Mhm.
Słuchajcie, fajny jest, ale no czuję się jak, wiecie, parówka znowu. <laughs> Wasze ulubione powiedzonko. No i co, ściągam i może zamówię większe po prostu do domu. Albo poszukam czegoś innego. To jest never ending story, wiecie? A do MOHITO wyszliśmy, bo mam do zwrotu jedne buty. Więc tak przy okazji ruszyć się trochę nie mogę. Spodnie fajne, z przodu mi się mega podobają. Zobacz, z przodu super.
Mhm.
<laughs> Taką bezę dostałam od męża.